They're not.
Then how they're not?
They're like unicorns.
We're having a nice walk, aren't we?
Which one? Zero? Zero?
Wave!
Is it zero? Mummy?
Yeah!
Oh, I hate these ones.
Jesteśmy w Bootsie i boję się tu nagrywać. Póki co chodzimy. Szukałam produktów Dermatologica, czy jakoś tak to się mówi, i nie mogę znaleźć nic. Dużo uliczek. And you can turn around.
She's got me down on my knees, baby, please. I lose control.
Lose The Ivy!
And that cheap, remember we went in there?
Get that there. Ej, patrzcie, Vinted normalnie w sklepie, w budynku. <laughs> What have you found? Ej, fajne rzeczy tu są. No, come on, let's go. Idziemy dalej, idziemy dalej. Dziwnie jest tak chodzić po sklepach i nagrywać siebie samego. <laughs> Mały, mały pubik. Canterbury ogólnie jest takie mega fajne, stare miasteczko. Korki tutaj są ogromne, także musieliśmy zaparkować na innym w ogóle parkingu i idziemy teraz do TK Maxxa, bo podobno mają ogromne wyprzedaże, także zobaczymy, co znajdziemy i zabiorę Was ze mną, jak mi się uda. Powiem Wam, że póki co tu chodzę i nie widzę żadnych wyprzedaży. Albo wszystko wyprzedane, albo w ogóle nic takiego tutaj nawet nie istniało. Znalazłam dosłownie dwie sukienki. Jedna taka, jedna taka.
I co? Żadna z nich nie jest w moim rozmiarze. <laughs> Więc chyba je zostawię, bo nie wiem, czy ryzykować, a nie chce mi się iść do przebieralni, żeby to przymierzać. Więc myślę, że zostawię. Przynajmniej chłopcy znaleźli jakieś gadżety. Co macie? Chłopaki mają to. Chris też nic nie może znaleźć.
So that.
Odłożyłam sukienki i nie kupiłam nic. Póki co tylko chłopcy coś mają.
I don't know. I found dead fish. I've literally found dead fish, Mummy. Oh, and a penguin! What do I know?
I to tyle na dzisiaj. Czy był to intensywny dzień? Nie, ale spędziliśmy go na pewno poza domem, skorzystaliśmy z ładnej pogody. I to tyle. Do zobaczenia.